Święci ludzie to szczęśliwi ludzie. Reformowani.info. Konsekwencje grzechu. Tak wiele można by powiedzieć o konsekwencjach grzechu i nieczystości dla chrześcijanina i powinniśmy o nich mówić. Biblia z pewnością to robi. Dawid w Psalmie 32 opisał nieszczęście wynikające z niepokutowania za grzech jako usychanie jego kości. Psalm 32, wers 3. Gdy milczałem, kości moje schły od moich całodziennych narzekań. Jego energia została wysuszona, ponieważ czuł Boże niezadowolenie. Ale ostrzeżenie przed nieszczęściem dla wierzącego, który popadł w odstępstwo, powinny być również połączone z radością świętości. Jest prawdziwa radość, kiedy odwracamy się od zła i zachwycamy się Panem i Jego drogami. Biblia opisuje ten zachwyt w kategoriach doświadczenia egzystencjalnej rzeczywistości, której należy skosztować, poczuć i zobaczyć. Księga Przysłów tak opisuje to doświadczenie. Księga Przysłów, rozdział 3, wersy od 7 do 8. Nie bądź mądrym we własnych oczach, ale bój się Pana i odstąp od zła. To da twemu ciału zdrowie i pokrzepienie twoim kościom. Jeśli czytasz to powoli na tyle wolno, by smakować prawdę w miarę jej upływu, czyż nie pragniesz tego poczucia odświeżenia? Nic dziwnego, że Boże plany dotyczące naszego uświęcenia są najbardziej satysfakcjonujące. Dla kontrastu, życie w grzechu jest męczące i sprawia, że radość jest poza naszym zasięgiem. Natura szczęścia. Jak powiedział Robert Bolton w dyskursie o stanie prawdziwej szczęśliwości, szczęście można osiągnąć jedynie dzięki czystości serca, świętości życia i wytrwałości na drodze uświęcenia, która jako jedyna prowadzi do obecności Bożej. Tylko tam i tylko u Boga jest najwyższa doskonałość błogości, rzeka nieskończonych rozkoszy, fontanna życia oraz wieczny odpoczynek od pragnień. Istnieją takie rzeczywistości w wierze chrześcijańskiej, których czasem wolimy doświadczyć niż je objaśnić, i tak też może być z radością świętości. Wierzę jednak, że Biblia daje nam pewne wskazówki co do natury tej radości i szczęścia, które pochodzą ze świętości. Nie jest to po prostu rzeczywistość typu musisz tego doświadczyć, aby w to uwierzyć. Zadajmy sobie pytanie, dlaczego świętość przynosi szczęście? Moglibyśmy powiedzieć, i myślę, że mielibyśmy rację, że podążanie za Bożym zamiarem wobec życia przynosi nam szczęśliwe życie. Dojście do tego wniosku nie jest trudne, a Biblia pełna jest przykładów nieszczęść niemądrych. Powinniśmy jednak powiedzieć więcej. Po pierwsze, świętość przynosi szczęście, ponieważ stwarza jaśniejszą wizję pełni Chrystusa.
Po drugie, świętość oczyszcza naszą paletę, że tak powiem, z podstępności grzechu. Po trzecie, nie możemy smakować i widzieć dobroci Pana, jeśli zaspokajamy nasze grzeszne pragnienia. Oraz po czwarte, grzech jest zwodniczy i zasłania nam widok na Chrystusa. List do Hebrajczyków, rozdział 3, wers 13. Lecz zachęcajcie się wzajemnie każdego dnia, dopóki nazywa się dzisiaj, aby nikt z was nie popadł w zatwardziałość przez oszustwo grzechu. Po piąte, grzech egzaltuje bożki samego człowieka, a nie Chrystusa, który przez Ducha Świętego przemienia nas z jednego stopnia chwały na drugi. Drugi list do Koryntian, rozdział 3, wers 18. Lecz my wszyscy, którzy z zasłoniętą twarzą patrzymy na chwałę Pana, jakby w zwierciadle, zostaniemy przemienieni w ten sam obraz, z chwały w chwałę, za sprawą Ducha Pana. Pierwszy list Jana, rozdział 3, wersety od 2 do 3. Umiłowani, teraz jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie objawiło, czym będziemy. Wiemy jednak, że gdy się objawi, będziemy podobni do Niego, gdyż ujrzymy Go takim, jakim jest. A każdy, kto pokłada w Nim tę nadzieję, oczyszcza się, jak i On jest czysty. Argument Kalwina. Jan Kalwin naświetla związek pomiędzy świętością a szczęściem. Pisze on, co następuje. Zaiste nie powiemy, że Bóg jest znany tam, gdzie nie ma religii lub pobożności. Pozwólcie, że szybko wyjaśnię użycie przez Kalwina słowa pobożność. Zdaję sobie sprawę, że jest ono dziś w pełni obciążone zamieszaniem i nadużyciami, więc powinniśmy podać jego definicję. To, co Kalwin rozumie przez pobożność, ma wiele do powiedzenia w naszej dyskusji o szczęściu. Oto jak on to definiuje. Nazywam pobożnością tę część połączoną z miłością do Boga, do której skłania znajomość Jego dobrodziejstw. Ciekawe jest to, że kalwiński pogląd na pobożność jest synonimem świętego życia i zależy od naszego szczęścia w Bogu. Jeśli bowiem nie utwierdzą w nim swego pełnego szczęścia, mówi Kalwin, nigdy nie oddadzą się mu prawdziwie i szczerze. Innymi słowy, nie jesteśmy święci, nigdy nie będziemy szczęśliwi, jeśli nie jesteśmy. Ale jeśli nie znajdziemy naszego szczęścia w pełni w Panu, nigdy nie będziemy święci.
W sidła grzechu. W tym miejscu musimy być ostrożni. Jeśli pozwolimy, aby to świat, a nie Biblia, definiował nasze pojęcia, możemy stracić z oczu kilka bardzo ważnych rzeczy. Nie dążmy do świętości po to, aby być zadowolonym z siebie. Nie nasza świętość koncentruje nasz wzrok na Chrystusie. Wzrok, który zadowala nas przy każdym spojrzeniu i usuwa wszystko, co mogłoby nas zniewolić od patrzenia. Im dłużej żyję jako chrześcijanin, tym bardziej staje się jasne, że święte życie, życie prowadzone z sumieniem przed Bogiem jest życiem szczęśliwym. Niestety, potrzeba trochę nieszczęścia, aby to dostrzec. Grzech nie tylko obraża Boga, ale także zakłóca komunię chrześcijanina z Bogiem i zmusza go do odczuwania niezadowolenia Stwórcy. To oczywiście pociąga za sobą różnego rodzaju nieszczęśliwe konsekwencje, z których nie najmniejszą jest brak radości. Nie da się tego wyrazić inaczej, jak tylko w ten sposób, że radość, która płynie ze spokojnego sumienia i komunii z Bogiem, nie może istnieć, gdy chrześcijanin żyje w grzechu. Ta szczęśliwa komunia z Bogiem, że tak powiem na szczęście, nie jest komunią między sędzią a winnym, ale ojcem i dzieckiem. To jest naprawdę dobra nowina, a rózga, która koryguje, pochodzi od dobrego pasterza, a nie od tyrana. List do Hebrajczyków, rozdział 12, wers 8. A jeśli jesteście bez karania, którego wszyscy są uczestnikami, wtedy jesteście bękartami, a nie synami. Niemniej jednak egzystencjalna rzeczywistość skutków grzechu jest prawdziwa, a my jesteśmy lepszymi chrześcijaninami, kiedy pozwalamy ranom naszego grzechu wykonywać swoją pracę, odsłaniając nędzę grzechu i przyjemności świętości. Wnioski. A zatem linia logiki jest następująca. Prawdziwa i trwała radość, szczęście, które orzeźwia nasze kości, pochodzi jedynie z zakosztowania i zobaczenia dobroci Pana. Dlatego dołóżmy wszelkich starań, aby odłożyć na bok wszystko, co oplątuje nasze uczucia i zasłania nam widok na Niego. Jak pisał Robert Asty w Traktat o radowaniu się w Panu Jezusie w każdym przypadku. O przyjdź i czerp pociechy z Chrystusa. Nie szukaj ich w stworzeniu, nie czerp pociech z wtórnych źródeł, lecz czerp je bezpośrednio z źródła. Nie siedź przy strumykach, lecz udaj się do zdroju, do oceanu, który jest zawsze pełny. Dziękuję za uwagę. Za wszelkie przejęzyczenia przepraszam. Zapraszam Cię do źródła. Pozdrawiam Cię w Chrystusie Jezusie Panu.